Dzień dobry wszystkim. 10. lot. 500, druga, trzecia 500. Tam Granzę mamy dzisiaj troszkę wyżej, tak nad Berlinem. Neuruppin też był nad Berlinem, ale troszkę tak niżej. To jest tak 50 km od Berlina gdzieś. Gołębie wypuszczone 6:05, te 5:05, przepraszam. Znów wcześnie. <laughs> Nic nie dadzą się tym, żeby ten wiaterek się ruszył, wilgotność trochę spadła. Zamiast poczekać do 6, gdzieś tak 5:30, no już tak było lepiej trochę. A tak to wilgoci takiej pełno. No ale cóż, no zobaczymy. No. No teraz wiaterek silny, bardzo silny. Chmury idą z zachodu. No ale ten wiaterek tak się ruszył około godziny 8 dopiero. Także dwie godzinki miały bez, no takim lekkim wietrze. No zobaczymy, może lepiej, może gorzej, no się okaże. Gołębi raczej poszło mało. U nas w sekcji tak dosyć, no jeszcze chyba sporo. 326 bodajże, plus jeden hodowca tam koszuje we Mszczonowie, chyba koszuje. No te rybki se pływają. Ładne statko. Także 326 tutaj u nas, tak? No plus jakieś tam może jeszcze. Gadałem 20, no. Także no nie za dużo. Nie za dużo do konkursu. Znów będzie ciężko. Ostatnio był jeden w konkursie, tylko tam siódmy w sekcji była samiczka. Teraz niby też poszła, ale tak na treningu coś tak nie mi spóźniła. Na ryzyko ją dałem, no ale miałem jej nie dawać, ale tak no dosyć o półtorej godziny z treningu leciała. Dużo, niedużo. Niby na oblocie jeszcze w piątek, sobotę w miarę tam normalnie trenowała, no. Zobaczymy, no. A najwyżej człowiek będzie sobie rwał <laughs> włosy z głowy, no. Jak nie wróci, no. Bo sygnały dawała, że nie chce iść za bardzo. Aczkolwiek, no może jakiś tam lekki pech, no. Tam trzech samiczek brakowało.
No, ale doleciały tam, no jedna nawet o 12 dopiero doszła, także no, mogły się gdzieś tam trachnąć, no. Zobaczymy. No, przyleciała ta samiczka tam, co była w Kazimierzu Wielkiej, tam z Trzcielu 2. No, powiedzieć 3 tygodnie temu chyba. Przed Piecentkami był ten trzciel. Dopiero teraz tam hodowca ją puścił pod Kielcami gdzieś tam. No ale dotarła. Roczniaczka też dotarła z ostatniego trzciela. Także z ostatniego jeszcze 5 brakuje. Jednej roczniaczki i tam 4, no można powiedzieć starszych gołębi. No ale takich co pierwszy raz poszły, no. Także mogło się coś tam zawiesić, no. A poza tym nic nie dolatuje, nikt nie dzwoni. O i tak, no. Statko, żabki. Żaby polują. Także zobaczymy, no 5 godzin, 5 z kawałkiem, może lekko nawet poniżej, jakby trafiły, ale raczej od początku nie było takiego wiatru, tak 5,5 godziny gdzieś tak, no. Powinny się pojawić gołębie, zobaczymy. No, na razie na tyle, czekam na gołębie. No tak jakby się pojawiły gołębie. Już 3 chyba. A, cie, cie, cie. A, cie, cie. Tak, są już gołębie. Jest trójka. Albo nawet czwórka. A, cie, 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 cie. No to 9:50. A, cie, cie, cie. Jest trójka. 3 samice. No. Dwie typowane, a tej nie zatypowałem. Jest czwarty. Weszedł. A ten z Warszawy. No. 9:49. 9:47. 2, trzecia. No także minuta po minucie. Ale ta już z Warszawy bardziej. No, zaskoczyły. Już tak. No i miałem samiczek nie typować, ale jednak zatypowałem samicę. Aczkolwiek chyba jeszcze te dwie są typowane na pewno. No, muszę wodę dać, bo dałem takiego śbaksa.
Miałem samicę nie typować. No. Ja chcę trochę odpocząć. A tutaj nie idzie odpocząć wcale. No i resztę będzie przedmuchane już. No i dzisiaj rano samiczki jak wściekłe latały tutaj. No i dobra, lana woda. No i tylko te 3 sztuki. I reszta nie trafiła. No. No już jest 55. No. O, jest piąty. A, to czwarty.
9:51. No ten dopiero drugi lot jego samczyka. Pierwszy samczyk się pojawił. Dopiero teraz wpadł chyba. A cieć! No 773 przyleciała, postarała się. No a to było dla niej loty, no. No a dopiero jej trzeci lot, dwa konkursy. No. Dwa razy typowana. No ale... No dalej rozrzut większy, no. No na razie przerwę. No teraz przyszła samiczka. No też nie typowałem jej, bo no właściwie za bardzo nie pamiętam, co typowałem, ale <sighs> dwa samczyki zatypowałem w pierwszej piątce. Ta być może, że któraś tam była. Z 10 powinny być raczej. Ale tak trudno powiedzieć. No na pewno do tego Intersa. A tu jakiś się pojawił, ale trochę go rzuciło i poleciał dalej. No. No jest kolejny. Chyba jakiś samiec. Samczyk typowany. A cia, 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 cia. Tego jakiegoś jako czwartego typowałem chyba. Odbił się już. Już 7 gołębi jest. No jeszcze przed 10 to, kurde no. No miłe zaskoczenie. 9:57. No to 10 minut od pierwszego. No te pierwsze trzy mogą być fajnie. No. Czwarty jeszcze też. No. No ale się okaże. Dobra, idę chwilę przed staw. Jest kolejny. A, cia, cia, cia. O, i tu trzy sztuki są. A, cia, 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 cia. Jakby były puszczone z komina. No, 4 sztuki na raz, to jeszcze kurde się tak nie zdarzyło. A, cia, cia, cia. A jest 6, 6, 8, no. No jeszcze przed 10 chyba się udało.
No to jednak dała radę, no. Może nie tak na pusto, no. O, 4 odbite. Idę zobaczyć jeszcze czy przed 10. Jest 11 jest. No jeszcze 9:59, no. Także ładnie. O i tu jeszcze jedna przyleciała. Znaczy 7. A i 4, dobrze. No ta się biła jako ten, to dobrze. 711. Jeszcze 9 gołębi. O, także jeszcze takiego, no w tym roku lotu nie było, żeby 4 na raz siadły. A, cie. Już gniazdówka to... A, jeszcze jeden samiec z gniazdówki. Gniazdówka wszystko prawie. No jeszcze 9 sztuk brakuje. Aczkolwiek to dopiero 10 minut. 13 minut lotu, no. Jest teraz po dłuższej przerwie. O, samczyk przyleciał tutaj z wydawieństwa. On z 700 przyleciał na drugi dzień. Tak, na drugi dzień rano. 5:20 parę tam było. No jest teraz 13 gołębi. Idę tam zobaczyć. No jest 13. 10:12, 10:07, 9:59. No tutaj te 4 przyszły. 10:47, no. 8, 49, 51, piątka, no. No ale coraz, coraz mniej, no. Nic za bardzo nie widać i no jeszcze parę sztuk, 7 sztuk, no jeszcze no, mogłyby się zlecieć w miarę tak szybciej. No, ale nie widać, no. No tutaj teraz znajomy dzwonił, no to 3 sztuki ma z 20, także też tak jakoś nie za specjalnie. No, gdzieś tam przewiało te gołębie i dupa blada, no. To co trafiło, to trafiło, a dalej gdzieś tam poszły, no. No zobaczymy, no.
No teraz przyleciała samiczka, <laughs> kamera nie zdążyła się odpalić, ale już ze wschodu. No, 10:23, 14. No ta była na 700. No też się troszkę spóźniła. No i teraz też przeleciała, no nie trafia. No jeszcze 6 nie ma. No teraz 3 sztuki się wracały. Chwilę wcześniej. I tak próbuję do czego dojść, co brakuje. No, już 2, 3, już wiem jakie. Dwa samczyki, czerwony, to był trzeci z 700. Nakrapiane z 18 nie ma. No a dopiero drugi raz poszła. No i tu samczyka nie ma, 611 takiego z 18. No on raczej taki jest troszkę wolniejszy, niepewny, no też lubi przelatywać raczej. No i jeszcze 3 jakieś, ale teraz nie mogę sobie skąd wypatrzyć, co tam brakuje. No dobra, czekam jeszcze na tę szóstkę. No. Dokończenie dzisiejszego lotu. Przylot na papierze. No dość fajnie tutaj w sekcji fajnie siadły. No tak przeważnie każdy tak po 3 dostał do 10, góra 4, u mnie 11, może nawet 12 wejdzie w konkurs w sekcji, ale tak no te 10, 11 no tak raczej na pewno. Także fajnie to wyszło. Zobaczymy, jeszcze tam wyników nie ma, ale jakoś tak powinna być czołowa seria. W końcu jakoś tak miło. No ale brak 3 gołębi. No niby te dwa takie dosyć, dwa dopiero drugi raz poszły. Jednego. Jeden troszkę tam bardziej był lotowany, aczkolwiek też tam ze 4 loty miał do tej pory. Tak nie za bardzo mu w tym roku szło. No i zobaczymy, może jutro jeszcze coś przyjdzie. Przyszła dwulatka, ale to z wrześni. No i w piątek przyszła roczniaczka strzela drugiego. I jeszcze coś tam chyba, jeszcze jakaś roczna tam przyszła, też chyba jeszcze samiczka. Także troszkę się zlatują. No zobaczymy jak tam. No to na razie na tyle. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.